A więc, co znajdziemy w mięsie? Mięso jest samo w sobie pełnowartościowym produktem. Oczywiście jaki konkretnie rodzaj mięsa wyląduje na naszym talerzu, istotne jest to, jak dobre jakościowo mięso wybierzemy. Ale o tym później. Teraz skupmy się na tym, co konkretnie znajdziemy w mięsie. Białko. O roli białka w organizmie człowieka można opowiadać wiele. W gigantycznym skrócie można powiedzieć, że bez niego jest niemożliwe normalne funkcjonowanie. Białka dostarcza budulca, odbudowuje zużyte tkanki i wspiera powstanie nowych. Bierze udział w transporcie składników pokarmowych do komórek. Jest nośnikiem, chroni, tworzy m.in. limfę, krew i hormony. Pomaga regulować ciśnienie krwi i poprawia jego krzepliwość. Dostarczane do naszego organizmu białko zostaje rozłożone na aminokwasy. Te z kolei łączą się ze sobą, tworząc kolejne białka. Najważniejsze jednak jest to, że nie magazynujemy białka. Na bieżąco je wykorzystujemy. Dlatego poprzez odpowiednią dietę musimy codziennie dbać o to, aby to białko do organizmu dostarczyć. Ilość zapotrzebowania na białko zależy od osobniczych cech, płci, stylu życia, funkcjonowania na co dzień. Przyjmuje się, że średnio jest to około 2 gram na kilogram masy ciała.
Mięso jest największym źródłem łatwo przyswajalnego białka. Jest najlepiej wchłaniane i w pełni wartościowe. Najwięcej białka znajduje się w chudych mięsach: drób, indyk czy królik. Najbardziej wartościowe jest dla naszego gatunku mięso zwierząt przeżuwaczy, takich jak krowa czy baran. Wracając do tego, co oprócz niezbędnego białka zawiera mięso. Witaminy z grupy B. Mięso to rewelacyjne źródło witamin właśnie z tej grupy. Znajdziemy w nim witaminę B1, B2, B3, B4, B5, B6, B8 i B12. B1. Jej największe ilości znajdują się w mięsie wieprzowym. Witamina B1 odpowiada za prawidłową przemianę węglowodanów i odpowiednie funkcjonowanie układu nerwowego. Wspomaga również pracę układu sercowo-naczyniowego. B2. Największej ilości w mięsie cielęcym. Wspiera widzenie i zapobiega chorobom oczu. Reguluje pracę układu nerwowego. B3. Inaczej witamina PP lub niacyna. Największej ilości w mięsie drobiowym. Wspiera pracę mózgu i układ nerwowy. Odgrywa istotną rolę w pracy układu hormonalnego. B4. Bierze udział w procesach budowy komórek. Reguluje pracę mózgu oraz mięśni. B5. Obniża stężenie cholesterolu we krwi. Reguluje liczne procesy na poziomie komórkowym, w tym przemiany białkowo-tłuszczowe. B6. Niezbędna w procesach zachodzących w układzie krwionośnym. Bierze udział w procesie produkcji hemoglobiny. Wspiera prawidłową pracę serca i poprawia ciśnienie krwi. B8. Wpływa na rozwój organizmu oraz na wzrost. Dzięki niej możemy cieszyć się piękną skórą. B12. Najwięcej w mięsie wołowym. Bierze udział w licznych procesach metabolicznych, w wytwarzaniu krwinek czerwonych w szpiku, przemianie kwasu foliowego. Wspiera właściwą pracę układu nerwowego. Żelazo. Niezwykle ważny składnik, który odpowiada za budowanie białek i enzymów w organizmie. Dostarcza tlen do mięśni i narządów. Wspiera układ odpornościowy, zapobiega anemii. Jego niedobór prowadzi do chronicznego zmęczenia, problemów z krwią, słabości czy bólu w obrębie stawów. Na niedobory żelaza cierpią najczęściej osoby na dietach wege. Największe ilości żelaza, około 2,5 grama na 100 gram, znajdziemy w mięsie cielęcym i wołowym. Magnez, pierwiastek życia. Badania pokazują, że bierze udział w około 300 procesach, jakie zachodzą w ludzkim organizmie.
Wpływa na pracę układu immunologicznego, nerwowego, mięśniowego i krwionośnego. Zwalcza stany zapalne, redukuje stres, zmniejsza ryzyko wystąpienia wielu chorób, m.in. cukrzycy, nadciśnienia tętniczego czy depresji. Reguluje pracę tarczycy, poprawia trawienie, bierze udział w budowaniu kości, korzystnie wpływa na pamięć i procesy myślowe. W mięśnie znajdziemy też potas, fosfor i cynk. Potas odpowiada głównie za prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego i mięśniowego. Reguluje gospodarkę wodną oraz poziom pH komórek. Fosfor w dużej mierze kojarzony jest z mocnymi kośćmi i zębami, a cynk poprawia naszą odporność i wspiera pracę mózgu. Chciałbym zaznaczyć, że większości z wymienionych witamin, minerałów oraz pełnowartościowego białka nie znajdziemy w produktach pochodzenia roślinnego. Jak więc widzisz, może jednak warto sięgać po mięso, jeśli chcesz, aby twoja dieta była zdrowa i wartościowa. Już niedługo na tym kanale pojawią się kolejne filmy, a w tym również o tym, jak jedli nasi pradawni przodkowie. Także nie zapomnij subskrybować, aby nic Cię nie ominęło. Do zobaczenia w następnych odcinkach.